Szanowna pani, jestem mężczyzną i prowadzę firmę budowlaną. Nie jestem w żadnym stopniu ani korwinistą, ani seksistą, czy też innym faszystą. W firmie pracują dwie kobiety. W biurze. Przez 13 lat prowadzenia firmy wypracowałem pewien model. Wolę mieć więcej pracowników i mniej im płacić, aniżeli kazać chłopakom zapierdalać po 14 godzin dziennie. U mnie praca na budowie to 8 do 9 godzin dziennie, choć zdarzały się roboty, że siedzieliśmy wszyscy w pracy po 12 godzin. Przez te 13 lat tylko 5 razy zdarzyły się roboty 24-godzinne. Za pracę po 22 płacę chłopakom 300% podstawy. Jakie mam stawki? Wszystko podaję w netto. Glazurnik 22 zł za godzinę, tynkarz 20 zł za godzinę i elektryk 20 zł za godzinę. To są stawki moich trzech fachowców. Fachowców, czyli oni robią tylko to na budowie i nic więcej. Stawki pozostałych, durnych fizoli, jak to pani nazwała, wynoszą od 13 do 18 zł netto. Średnio ten fizol u mnie ma 2800 na rękę, wolne popołudnia i weekendy. Jak chce, niech robi więcej, ale ma zapierdalać tak samo jak po 8 godzinach. Dlaczego taki tryb pracy przyjąłem? Bo po prostu widzę, że moi pracownicy przychodzą szczęśliwsi i lepiej wypoczęci do pracy. Widzą swoje rodziny przez większość dni miesiąca, no chyba że mamy delegacje, za które płacę także plus 3 zł netto do stawki godzinowej. Wypadków u mnie prawie nie ma. Może skutek wypoczęcia? Oczywiście, szanowna pani, tak, jestem cwaniakiem, bo wszyscy jadą na minimalnej plus reszta pod stołem. Tylko że sami tak chcą. A teraz do sedna, czyli dlaczego mnie wkurwia, jak słyszę, że kobieta i facet to taki sam pracownik i równo kurwa uprawnienie. Rok temu tak się stało, że przycisnęło mnie z ludźmi do pracy. Okres wakacyjny, trzech chłopaków w szpitalu, bo mieli wypadek, jak wracali z wakacji, czterech wyjechało za granicę do rodziny. Z mojej 17-osobowej, stałej raczej ekipy zostało 8 osób, a 3 roboty do zrobienia. Dałem więc ogłoszenie w urzędzie pracy, bo mi się szukać po chłopach na wsi nie chce. Warunki zachęcające chyba, bo 2000 do 2500 na rękę i to na umowie, zależnie od tego, co umiesz i jak się prezentujesz. I teraz jedna z lepszych części historii. Nie wiem czemu, ale pani w urzędzie powiedziała po 3 tygodniach, że nikt się nie zgłasza i winny, uwaga kurwa, jest zapis. Poszukuje zdrowych, silnych mężczyzn. Zapytałem, czy mam poszukiwać na budowę słabych i chorych, a pani na to, że ogłoszenie to ma charakter dyskryminujący i powinno być także kierowane do kobiet. Jedyne, co byłem w stanie powiedzieć do słuchawki, to o ja pierdolę. Oczywiście pani mnie pouczyła, że tak nie wypada. Zapytałem potem, co mam więc wpisać. Usłyszałem, że osób, a nie mężczyzn. I podziękowałem pani za to, że urządza moją firmę po europejsku. Rozumiecie państwo? Ktoś mi mówi, kogo mam zatrudnić. Ktoś, kto nic nie wie o naszej pracy w budowlance. Magicznym sposobem po 3 dniach zgłosiło się do mnie i tutaj uwaga, 15 kobiet. Nie wiedziałem, że tyle w budowlance mamy kobiet względem mężczyzn. W końcu 21 dni, jedno zgłoszenie od chłopaka i 15 zgłoszeń od kobiet. To w 3 dni.
I wie pani co? Zatrudniłem 5 z nich. Niech stracę. Za 1800 zł, tak? Za 1800, bo one nic o budowlance nie wiedziały. Chuj z tym. 5 razy 3000 zł, bo taki jest mój koszt, to jest 15 tysięcy złotych miesięcznie. Te 15 tysięcy odrobię w 5 miesięcy. Wakacje były, więc już po rozliczeniach z jebanym urzędem skarbowym. Byłem jedyną firmą w Małopolsce i chyba w Polsce, która przez 15 dni miała kobiety w pracy na budowie. Tak, kurwa. Koledzy się ze mnie śmiali, a pracownicy pukali się w głowę, ale w dupie to miałem. Proszę pani, cóż to była za praca i cóż to była za równość w pracy. Trzeciego dnia już dwie panie zrezygnowały. Otrzymały ode mnie tylko ekwiwalent za urlop, z czego jedna stwierdziła, że zgodnie z kodeksem należy jej się stawka za cały tydzień. Aha. Zostały dwie, plus jedna, która doszła po 4 dniach. Może w punktach. Panie robiły sobie przerwę o 9, 11, 14, 15 i 15:45. Wszystkie przerwy trwały po 10 do 15 minut. 12,5, wartość średnia, razy 5 równa się 62,5 minuty. Czyli panie pracowały de facto 7 godzin, ale jeszcze w międzyczasie robiły kubkę srając motylkami i siusiały wodą święconą. Czyli pracowały może 6 godzin z 8 do 9-godzinnego trybu pracy. Przymknąłem oko. Chyba siódmego dnia dwie panie przyszły, że mają odciski na rękach i czy mogą robić coś innego, no nie wiem kurwa co, ale elektryk powiedział, że mu powsadzają okablowanie do koryt. Tak kurwa wsadzały, że koryta sygnałowe były pomieszane z elektrycznymi, a najlepsza była blond idiotka, niech żyją stereotypy, która wpierdoliła, tak droga pani, wpierdoliła przewody 2 razy 2,5 mm gniazdowe do rur sanitarnych. Tak, do rur sanitarnych. Czemu? Bo dobrze pasowały. Zajebiście. Ja jej mam za to zapłacić? Któregoś dnia dwie panie przyszły i powiedziały, że one dziś pracować nie mogą, no bo mają okres. Nie mogą, będą krwawić. Wie pani co zrobiłem? Ja mam dobre poczucie humoru, a i na brak kasy nie narzekam. Zebrałem wszystkich ludzi z budowy, 13 osób, w tym 3 kobiety i powiedziałem, że dziś wszyscy mają wolne z powodu okresu. W końcu równe traktowanie, co nie? I tak moja budowa stanęła, po 10 mężczyzn poszło na zwolnienie z powodu kurwa okresu. Ale cośmy się pośmiali, to nasze. Jedna z pań się hehe zamurowała. Tak, zamurowała. Stawiała ścianę działową, bez poziomicy, będąc w pomieszczeniu i zapomniała o drzwiach. Brzmi niewiarygodnie? Jak mi majster zadzwonił, to też nie wierzyłem. Ale jak przyjechałem, to uwierzyłem. Alicja, moja ulubienica, ta od przewodów. Miała problem z wnoszeniem cegieł, więc je wrzucała na pierwsze piętro przez okno. Mam mówić, coś z tych cegieł zostało? Na szczęście przez godzinę wrzuciła tylko 16 sztuk. Po drodze oczywiście ubiła sporo elewacji.
Alicja była dość udaną sztuką, bo nie grzeszyła inteligencją, ale kobiety są inteligentniejsze od mężczyzn, no bo miała skończonego licencjata z filologii hiszpańskiej i zbierała szlify na budowie przy polskich chujach i kutasach, no bo taka gwara budowlańców. Pracowała więc, co dopiero zauważyliśmy po 8 dniach, w stoperach do uszu. Kobieta ta pracowała na budowie w stoperach. Prawda wyszła na jaw, kiedy nie usłyszała burzonej ściany działowej, owa ściana po prostu na nią spadła. Na szczęście płyty GK. Alicjo, czemu nie uciekłaś, kurwa? Zapytał wesoło majster, pan Jarosław. Nie słyszałam. I pokazała stopery. Mam pisać, jak drugiego dnia panie dostały sraczki z wysiłku i zablokowały dwa tojtoje od 13 do 15? Albo jak Aneta, bezrobotna fryzjerka z Alicją, miały razem zrobić kanały bruzdownicą? Fajna historia. Za moje pieniądze, no ale niech żyje równość płci. Zakończona skaleczoną nogą, atakiem duszności, wizytą u okulisty. Mianowicie panie we dwójkę trzymały jedną bruzdownicę. Zaraz po uruchomieniu Aneta dostała z dyszy odprowadzającej pył dużą ilością ceglanego czerwonego proszku po oczach, w usta i do nosa. Z wrażenia upuściła bruzdownicę na nogę koleżanki. W efekcie pani Aneta wylądowała w szpitalu u okulisty. Aha, byłem zapobiegliwy. Dałem im pierdolone gogle ochronne. Aneta nie założyła ich jednak, bo fryzura by się popsuła. Dwóch chłopaków zresztą wtedy pierdolnęło śmiechem tak, że panie stwierdziły, iż są oni niedostosowani do życia z kobietami. Niech żyje równouprawnienie. Oczywiście zdarzało się, że panie zwalniały się do domu, bo dzieci. I tu proszę sobie wpisać to, co najczęściej podajecie. Oczywiście panie narzekały na stan tojtoja. Przepraszam, to nie Marriott. Na dźwiganie ciężkich rzeczy, na pył, na hałas, na majstra i tym podobne. Potem zresztą miałem kontrolę z PIP-u. Dostałem karę 500 zł i durne babsko z PIP-u nie rozumiało, skąd na budowie praca fizyczna i czemu kobiety nie wykonują prac dostosowanych do płci i czemu zarabiają najmniej w firmie. Czyli wyszło na to, że A. Kobieta i mężczyzna są równi w pracy, B. Nawet jak nie są, to nie można o tym mówić, C. Mają jednak zarabiać tyle samo, a najlepiej więcej od faceta, no bo mają wyższe wykształcenie, gdzie wyższe oznacza wyższe od faceta na tym stanowisku, a nie dyplom uczelni wyższej. Jest podział na zajęcia damskie i męskie, ale nie można mówić, że jest. Na resztę pisania nie mam póki co siły. A, może jeszcze jedno. Do biura do rozliczeń zatrudniłem dziewczynę 24 lata, za 1900 zł plus 300 zł premii uznaniowej. Po 3 tygodniach powiedziała, że jest w 6. tygodniu ciąży, czyli na moje około 1,5 miesiąca już. 2 tygodnie później spierdoliła mi na L4, które muszę jej całe opłacić. Z powodu ciąży, bo ciąża to choroba.
Więc, szanowna pani, jak słyszę pierdolenie, bo dla mnie to jest pierdolenie, że jesteśmy równi w pracy, że kobieta ma tyle samo zarabiać i że się nastawiamy do kobiet jak do maszynek, które rodzą dzieci, to mnie to wkurwia. Nigdy więcej nie zatrudnię kobiety. Do biura wezmę faceta, nawet jak miałbym mu dać 1,5 raza więcej niż kobiecie. Chuj, niech utrzyma rodzinę przynajmniej sam. Ale da mi spokój z L4 z powodu ciąży. Moja mama nosiła mnie do pracy do 7 miesiąca. Może dlatego jestem takim szowinistycznym knurem faszystą. Postscriptum. Aha, i na koniec. Po 40 dniach zadzwoniła do mnie ta sama durna baba z urzędu pracy, kaktus ci w oko babo, z pretensjami i groźbami, że potraktowałem niesprawiedliwie kobiety, oferując stawkę poniżej tego co w ogłoszeniu, że ona to skieruje do odpowiednich organów. To kieruj, idiotko. Postscriptum 2. Jeszcze mi się przypomniało, jak Alicja rozwaliła młot udarowy za 2200 zł. Makity. Dokonała tego bardzo prosto. Wzięła w ręce i schodząc po schodach wypuściła go z rąk. Bo był ciężki. I ją kuło w stawie. Uśmieszek.